Camping numer sto czterdzieści w Suchedniowie. Dawno tu już nie byłem. Znajduje się na terenie, który, kiedy tu byłem, jakieś dziesięć lat temu, był jeszcze w budowie. Tu były bagna, rozpadliska. Tu dopiero budujący drogę główną na tym poziomie Suchedniowa, chyba numer siedem. Również część aut przywoziła tutaj ziemię po to, żeby ten teren wyrównać. I w tym miejscu kamping styka się z takim, nie wiem, czy to jest kanałek, czy rzeczka, już nie pamiętam, nie chce mi się zaglądać na mapę. A więc stoimy tuż przy takim kanałku lub rzeczce, a tenże dalej dochodzi do Zalewu Suchedniowskiego. Tu jak widać każde, że tak powiem, stanowisko, każda parcela z tej strony wzdłuż kanałku ma swoją skrzynkę energetyczną i ma dwa ujęcia wody. Także kamperowcy, przyczepiarze nie mają tu żadnych kłopotów. Teren jest oświetlony, natomiast po drugiej stronie, tam gdzie ja stoję, można stawać swobodnie, nie ma tam żadnych parceli. Tu gdzie wchodzę za ten słup oświetleniowy, też już parceli nie ma. Ale skrzynka energetyczna jest z dostępem do wody. Wszystko jest tak, jak być powinno. Rano pan tu jeszcze kosił trawkę. Jest ekstra. Myślę, że robił to specjalnie na mój przyjazd. I dzięki mu tenże kamping numer sto czterdzieści znajduje się na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji Suchedniów. A po drugiej stronie mamy widoczną plażę, miejsca rekreacji. A tu jest tabliczka, żeby ludzie, którzy korzystają z plaży, a nie są zameldowani na terenie kempingu, nie wchodzili na jego teren. I prawidłowo. No i tu doszedłem do tego olbrzymiego zalewu w Suchedniowie. Po drugiej stronie zalewu widać już zabudowę miasta. A to jest część rekreacyjna. Oczywiście jest tu przystań z możliwością wypożyczenia kajaków, łódek, rowerów wodnych.
Może nawet żaglówek. O to nie pytałem. Miejsce na ognisko. Grill. Przywodny, bo jest przy wodzie. O. A tu obok za siatką widać już wypożyczalnię sprzętu pływającego. Wypożyczalnię sprzętu pływającego w Suchedniowie. Na razie nie widzę, żeby ktoś z tego korzystał. Ale można. Zakaz wstępu taki tu jest przy wjeździe na teren kempingu. Nie jesteś zameldowany, nie wchodź. A w budynku w kierunku plaży, plażę widać z lewej stronie, znajduje się, znajdą się kabiny damskie i męskie oraz W C oraz natryskowe. Tu każdy dostaje osobny, indywidualny klucz. Ja dostałem klucz z numerem czterdzieści. Na szczęście. Część rekreacyjna i plaża przy kempingu w Suchedniowie numer sto czterdzieści, który jest częścią składową Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Suchedniowie. To jest boisko do piłki siatkowej, a dalej również można wynająć sobie miejsca w drewnianych domkach. Tak wygląda kuchnia przy domkach kempingowych. Nie wiem, czy są aneksy w domkach, być może nie ma, dlatego jest kuchnia. A tu zasadnicza część kuchni. Jeszcze ktoś coś smażył, gotuje, makaron. Tak wygląda kuchnia. Druga już z rzędu. Ja wychodzę, bo coś się gotuje. A teraz idę zobaczyć plażę sto czterdzieści w Suchedniowie. Muszę przyznać, że w porównaniu z poprzednim miejscem, w którym spałem przez dwie noce, to znaczy dzika ustawka to była nad zalewem yy, Jagodno. Bo tu jest bardzo czysto, teren zadbany. Proszę, jest ratownik, jest regulamin tej plaży.
Tutaj na plaży może każdy z mieszkańców i nie tylko mieszkańców swobodnie wypoczywać. Pogoda jest znakomita, a ludzi jak widać niewielu. Na zewnątrz i obok jest taka żółta siłownia, a tu plac zabaw dla dzieci. Jest oznaczone miejsce na ognisko oraz są kolejne dwa grille przy samej plaży. Kąpielisko nadzorowane przez dwóch ratowników jest wygrodzone, a więc bezpieczne. Jeden z ratowników wygładza piasek i dobrze mu tak. Natryski tu się można ogolić, a po drugiej stronie znajdują się kabiny natryskowe, wieszaczki, ręczniki z gorącą wodą. Wszystko jest tak, jak być powinno i cały obiekt oraz natryski, łazienki, ubikacja. Zapora na zalewie. Tak to wygląda.